Pod Kijowem 30 przedstawicieli niemal wszystkich ukraińskich służb przeszkolili polscy instruktorzy z zakresu ratownictwa taktycznego psów, które na co dzień pełnią służbę w ukraińskiej armii, pomagając w rozminowaniu terenu czy też obiektów. Część szkoleń poświęcono również zagadnieniom medycyny pola walki skierowanym do żołnierzy.
Wiem, jak ciężko jest ze szkoleniami, z jakością, z dostępnością szkoleń w Polsce, a również zdaję sobie doskonale sprawę z tego, jak ciężko w normalnych czasach, a co dopiero w czasie wojny, z dostępem do tego typu szkoleń na Ukrainie. Natomiast te szkolenia są niezbędne. Chcemy, żeby zespoły pracujące z psami posiadały umiejętności, które pozwolą im uratować zarówno człowieka, jak i psa, jeżeli zajdzie taka potrzeba na polu walki, czy to w warunkach katastrofy, zawalenia budynku. Uczymy tutaj kursantów od podstawowych rzeczy, takich jak kontrola parametrów życiowych, przez sprawdzenie stanu psa, czyli żeby byli świadomi, potrafili rozpoznać sytuację, kiedy psu zaczyna się coś dziać.
Наша компанія займається допомогою в підготовці.
Na co dzień zajmujemy się szkoleniem psów poszukiwawczych, które służą później w wielu ukraińskich formacjach, a jesteśmy tu po to, żeby zdobyć wiele cennych informacji i umiejętności związanych z bezpieczeństwem nas samych i psów. A to z kolei przenosi się na uratowanie komuś życia w krótkim czasie.
Своєчасно можемо врятувати чиєсь життя.
Operatorzy sił specjalnych są doskonale wyszkoleni, oni posiadają umiejętności z zakresu medycyny pola walki, czyli TC3 dla ludzi i im jest o wiele łatwiej przyswoić to, co my mówimy, przełożyć te umiejętności, które już posiadają, na umiejętności ratowania psów. Dla wolontariuszy są to rzeczy całkiem nowe i im musimy wszystko dokładnie od podstaw tłumaczyć i pokazywać, co też dla tych bardziej doświadczonych kursantów jest dobrym przypomnieniem.
Kursanci szkolenie ocenili bardzo wysoko, dlatego też kolejny kurs zapowiedziano na październik.